Siema, witam w filmiku z typu nudy dla większości, ale dla mnie nawet ciekawy temat i ja bym chętnie kliknął i cały obejrzał, bo lubię takie tabelki, porównania itp. Zacznę takim off-topem, ciekawostką. Pierwszy raz w życiu mi poleciał Mage Blood i to jeszcze w trzeci dzień ligi. Gdzieś tu wrzucę klip, jak mi dropną, pewnie na końcu dam. A co zabawne, nawet zespoileruję, Divine mi nie poleciał. 300 tysięcy zabitych mobów teraz mam i 0 Divine'ów. W ogóle pierwszy raz tak mam, że jak farmiłem 100 mapek, to mi ani jeden nie poleciał, co jest ciekawe. Chyba ten Mage Blood wyssał ze mnie całego farta. A co do ligi, to pierwsza liga z offline trade'em, tym asynchronicznym z PoE 2, więc dobre porównanie cen itemów będzie. To chyba będzie dobrze widać na skarabach. Jak coś, jak kamerka mi trochę przylaguje, to sorki, nie kontroluję tego, trochę się ona psuje, nie wiem czemu. Co do mapek, no tym razem prawdziwy alch and go, bo totalnie bez chiseli. Aż kusi mnie trochę jeszcze raz zrobić 100 mapek, ale teraz chiselować, bo no mało lutu jest, tak też zespoileruję. Mocno widać różnicę. Jedyna cena poprzednich mapek alch and go to było wywalanie siana na chisele. Teraz pomyślałem, a co jeśli by zrobić prawdziwy alch and go i nie wydać nic praktycznie na te mapy. Mechaniki ligowe jak coś to nie robiłem, tylko ubijałem te mopki w okolicy, co tam były, bo nie chciałem aż tyle czasu marnować, bo i tak bardzo długo mi schodziły te mapy z tym buildem, co grałem. A teraz Atlasik, no on jest ten sam, dokładnie ten sam, co w poprzedniej lidze, tylko taka zmiana, że tam gdzie były breache, teraz są beyondy, oprócz tutaj jednego noda takiego większego i tak to, no to jest to samo, no grałem pod Delirkę, Delirka miała 92% na to, że się mirror zespawni, czyli była praktycznie na każdym, chyba na każdym, nie kojarzę, żeby nie zrespiła się. Tak to co, no skaraby. Najważniejsze dla mnie było, żeby była identiko do poprzedniej ligi, żeby tak fajnie porównać itemki, ceny do tego, jak się zmieniły, jak teraz ten nowy trade jest. A się zmieniło no na tych tańszych itemach, bo pewnie było tak, że ci co większymi kwotami tam obracali, divami jakimiś, no to mieli wywalone w te takie tańsze itemy, a teraz te tańsze itemy są jeszcze lekko tańsze, to widać na niektórych itemach, że tak bardziej dostępne są. Mimo że na niektórych itemach idzie mniej zarobić, to mi się to bardzo podoba, że to jest po prostu wygodniejsze i market jest taki bardziej żywy. A no, teraz creme de la creme, tabeleczka. Jak coś tutaj na dole mam zakładki, że można te starsze zobaczyć. To jest ten ostatni alch and go, tylko że na Strandzie. Strand jest trochę gorszą mapą, ale wtedy chiselowałem właśnie, teraz nie. Teraz inwestycja to było tylko 10 chaosów, a wtedy było no prawie 2 divy. Div się bardzo mocno waha, bo od 100 do 118 tak czasem chodzi. Akurat sprzedawałem rzeczy, jak było po 118, więc taką zostawiłem. To było dzisiaj rano. 100 biczów to jest cena tam 300 chaosów, tam 2,5 diva prawie, ale tego jak coś nie liczę w cenę, bo jak masz favorite mapę, to sobie idzie to bardzo łatwo nafarmić. Tutaj sobie napisałem mała zmiana, że scouting reporty teraz w currency siedzą. One wcześniej były w losowych itemach. To jest zabawne, no ilości itemów, które podropiły. Nawet że jednego diva było, to jest jakiś memik w ogóle, ale no to chisele bardzo dużo dają. No, nie jest to, że ja to robiłem, żeby sprawdzić, czy dają, ale no bo nie muszę wkładać ręki do ognia, żeby wiedzieć, że się oparzę.
To jest akurat obvious z tymi chiselami, ale i tak fajnie mi to tak widzieć w tabelce, bo co innego domyślać się, jak coś działa, co innego mieć to tak ładnie rozpisane imo. Bo nawet takich chaosów, no wtedy było 350, teraz jest niecałe 200. Ale co ciekawe, teraz zarobiłem na nich troszkę ponad 6 diva, a wtedy było ile? O Boże, prawie dwa razy tyle. <laughs> No jest różnica. Ogólnie jestem na plus, tak czy siak, ale no dużo mniej. Ale powiem tak, no ten inwest oddaję, bo naprawdę to na samym końcu będzie czuć, że tutaj tylko 10 chaosów wydałem. Co do tych takich tańszych itemów na currency, na przykład Orb of Alchemy, tu widać, że tam około stówki Alchemy Orbów masz za 5 chaosków, a wtedy miałeś koło dyszki. No to no jest różnica. Tylko te droższe itemy mniej więcej mają taką samą cenę. Walda jak zawsze około 70. Tym razem jakiegoś farta z klasterami miałem, bo dwa razy mi dropnęły takie po 60. Inwy są trochę tańsze. Mapy teraz troszkę inaczej są nazwane, ale to jest to samo praktycznie, że zamiast tam Elder, Shaper Guardian i Conquerorzy to są po prostu ich nazwy tutaj rozdzielone, ale no to są tylko 4 divy z tego wyciągnięte, a wtedy było 7. A cena diva była jaka? 150, prawie teraz było no 118. Troszkę inna też ekonomia, bo Synthesized mapy wtedy coś kosztowały, teraz one są bezwartościowe praktycznie, tam po trójkę jakoś chodzą. Nawet mniej, czasem tam dwa chaosy, no to nawet ich nie zbierałem. Ale co ciekawe, te 17 mapy, no kurde, no ostatnio było ich 13, teraz 0, ani jeden nie poleciał. Też się smutno patrzy, no jest 500 chaosów z tych itemów, a wtedy było 1000, no. A to jest różnica naprawdę, tylko chiseli. A tu Simulacrum, na Simulacrum były 4 divy, a teraz gdzie to mam? Tutaj mam. Tu 3, dobra, tu nie jest aż taka różnica, 400. Ale połowa chaosów, dobra, to jest różnica. Wszystko jest prawie połowę. Kurde, te chisele to naprawdę <laughs> game changer. Co tu jeszcze w ogóle dopisałem? Dobra, tu było, że ani jedna T17, tak, tutaj tanie skaraby, bo skaraby, no, ten najdroższy, no to trzyma cenę tak samo. O, 170. Różnica jest na tych niżej, bo tutaj te najniższe były zawsze po jeden. Mniej więcej, tak jakieś pojedyncze schodziły leciutko do tam 0,8, no nie, chaosa. A tutaj, no wszystkie praktycznie są po 0,6. No z tych tańszych oczywiście. Ale co ciekawe, i tak 5 divów z tego poszło, a tu miałem 4. I tu było ogólnie prawie 700 chaosów, a tu jest 600. Dziwna sprawa. Ja to aż liczyłem parę razy, czy tu gdzieś mi się liczenie nie pieprznęło czy coś, ale to naprawdę tyle wychodzi. Tylko mam takie podejrzenie, że tutaj po prostu te niższe były troszkę zawyżone, bo jednak Faustus lepsze ceny daje. I tutaj było wszystko tak wystawione z chesta i z cenami było tak, że ktoś nie odpisywał, to się czasem kupowało te droższe. A reszta co? Golda trochę więcej chyba tylko poleciało. Gdzie ja to mam tutaj? Legionów nie było, ale tu i tak gówno kasa była z tego. Nawet jakby były legiony, to Ja nie miałem buildu, żeby je robić. No i tak, w tamtej lidze profit był 26, 27 prawie divów, a cena było tylko prawie 2. 28 divów, tak ceny wszystkiego. A teraz, proszę się przesunąć, piesku, teraz 20 divów tylko ceny. Więc kurde no, może i mało divów zarobione, ale mało włożone, więc nie wiem, bardzo spoko. A różnica no nie jest aż taka duża. Ale no, najmniej prawie ever na tych moich projekcikach mapowych, tylko na Back to Basic mniej zarobiłem. Ciekawe. Właśnie kusi, żeby jeszcze raz zrobić tylko z chiselami. No i to chyba tyle. A jeszcze ile czasu mi to? No prawie 6 godzin, tak samego mapowania wtedy było troszkę chyba mniej, bo grałem z Summonerem, no wtedy ledwo 5. No dość słaby clear miałem. Jak coś linki z buildem tam i atlasem będą w opisie, tak jak zawsze. A na ten czas to tak też nie patrzcie, bo ja zawsze tak jakoś wolno to robię. Najważniejsze są cyferki, co dropnęło tak TBH. No ale to tyle z mojego nerdowskiego tabelkowania. Mówię, no dla mnie to jest ciekawe. Wiem, że to dla większości pewnie nie jest ciekawe, ale to jest taki content, który ja bym chętnie kliknął po prostu. Bo to jest czysto, że to mnie ciekawi. Teraz jeszcze tylko tak na YouTube'owo na koniec. Jeśli się podobało takie, no to przypominam o łapce, subie i takie tam. Ja się żegnam, ale jeszcze tutaj będzie ten klip, jak mi dropnął Mage Blood. Tam uwaga, brzydkie słowo będzie, może zacenzuruję, może nie. No i to tyle, ja się żegnam, ale bądź cześć.
At last, the way to the World Tree is clear.
Ja pierdolę. No way.
Witness the end, you mortals.
Mage Blood.
The final hour has come.
Ja pierdolę. A Div mi kurwa dalej nie poleciał.